Że rzeczywiście minister Kudrycka przygotowuje pakiet ustaw dotyczących szkolnictwa wyższego, między innymi dotyczące jakości kształcenia wyższego, bo istotniejsze jest, jakie, jaką wiedzę, jakie umiejętności zdobędzie student, absolwent wyższej uczelni, czy znajdzie pracę, czy będzie konkurencyjny na rynku pracy, a nie tylko czy skończy studia. To są dwie różne rzeczy. Dlatego też konkurencja jakościowa między uczelniami wyższymi powinna być, ale nie na zasadzie, gdzie łatwiej się dostać, tylko dyplom której uczelni jest bardziej konkurencyjny na rynku pracy. Wiemy, że idzie niż i że rzeczywiście uczelnie będą zabiegać o studentów i to dobrze. Natomiast tak jeszcze raz powtarzam, priorytetem są efekty kształcenia i to student powinien dbać o to, aby dyplom, który otrzymuje, pozwalał mu być konkurencyjnym na rynku pracy. Dobrze, że we Włocławku są wyższe uczelnie, dobrze, że jest konkurencja, ale myślę, że należałoby bardziej zadbać o to, aby były to kierunki rozwojowe, aby były to kierunki, które pozwolą zaistnieć w różnych dziedzinach życia gospodarczego, a nie tylko młodzi ludzie idą na studia, aby otrzymać dyplom licencjata czy magistra, a potem nie mogą znaleźć pracy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.